team impostorów. Zgasimy światło. Evron, sorry, ale jesteś za dobry.
No to, że tak po... O kurde, już double? Dobra, kto gdzie był? Kto był teraz w adminie? Halo?
Ja powiem tylko, że stoję z łukiem przy kafeterii i pilnuję go, bo jest awku.
Obstawiam, że nie znalazł wcale tego killa
Stałeś?
Tak.
w tym.
Okej, ale ci nikt nie potwierdzi, Okej.
Potwierdzam Karygoda, że gdzieś... Ja widziałem, że zostawał, ale nie potwierdzam, że nie mógł.
Nie znalazł tego killa w elektryku.
Okej, a gdzie byłeś, Jacob?
Ja byłem już między... Bardziej przy Shieldsach.
Jeszcze raz, bo się przerwało. Okej, gdzieś tam.
Mówię, że już gdzieś przy Shieldsach mniej więcej, tak.
Dobra, Weronika?
Ja byłam przy storage'u.
Okej, Karol?
Ja też byłem, widziałem Werę, ja robiłem sobie nalewanie paliwa i jak zgasło światło, biegłem do elektryka, ale nie dobiegłem.
Okej, Patec?
Ja robiłem w nawigacji download celownik, a później się kapnąłem, że mam w O2 zrobić liście i tam się cofnąłem i zrobiłem liście.
Dobra, i Diables?
Byłem na nawigacji.
Dobra, to według mnie jest, ciało było w elektryku, od razu jak wbiegłem.
Kurde.
Podejrzane jest Wersow i Friz, oczywiście, bo byli najbliżej. I teraz tak, Karol, skoro nalewałeś paliwo, to trochę mi śmierdzi, że biegałeś do elektryka, bo ja biegłem z admina, a to jest trochę dalej.
Aj, nie to ciało!
I od razu jak zgasły światła, to, no.
Wiem. Ale ja, wiesz, światło było zgaszone, więc zasięg też był zmniejszony. Ja wtedy nalewałem paliwo w trakcie, jak już było zgaszone i dopiero zacząłem biec, jak skończyłem. Bo wcześniej byłem w komsach sobie zrobić zadanko i jeszcze robiłem kabel.
Okej, to gdzie byłeś, w jakim miejscu w momencie, jak się zebranie zwołało? Tak dokładnie, w sensie wejściu do...
Na wejściu do elektryka. Przed wejściem do elektryka, jeszcze w storage'u trochę.
Okej, to mam zagadkę. Miałeś podświetlony guzik report, czy nie?
Nie.
<laughs> Zagadkę.
No to jest, no jakby ciało było tuż przy wejściu, więc pewnie musiałeś mieć.
No to być może nie zauważyłem.
Nie, faktycznie ja się z Karolem minęłam i on faktycznie wykonywał te zadanka, ja też robiłam i jakby nie widziałam w nim niczego podejrzanego, ale za to
To dwa ciała tu były? Dwa ciała tu były? <laughs> Dobrze, Wera.
gdzie byłeś ty, Jacob?
Bodzio. Bodzio to jest.
Ale nie, pytałam o Jacoba.
A ja już mówiłem, gdzie byłem. Byłem po prawej stronie, byłem na
Nie, no to unlucky czad, no to totalnie unlucky,
Właśnie, czy ci ludzie po prawej mogą potwierdzić?
shieldsami bliżej Shields.
kurwa, no. Ja takie...
Ale według mnie to Friz i Werka go broni.
Nie mogą się potwierdzić.
Freeze Werka, tak?
Ja mogę fioletowego potwierdzić.
Dobra, no.
Ja bym uważał na...
Głosujcie po...
Tak, był Patec po prawej, bo się z nim mijałem już na tym świetle.
Niezły vote.
I był ktoś zielony, czy nie zielony?
Snajperski strzał.
Nie no, słuchajcie, musicie skipować teraz jedną osobę.
Ja zielony byłem, no. Zielony.
A że on wyleciał?
No to poleciał snajperski strzał.
Ja. To minimike?
Nie no, czad, no co mam powiedzieć, no to już było unlucky, że Vera akurat też zabiła tutaj. No to totalnie unlucky, no co mam wam powiedzieć. I on mówi, ciało w elektryku, no to mówię, dobra, znalazł to ciało, ja tutaj się byłem, było zgaszone światło, jest git. No niestety.
No, Vera jeszcze się wkopała totalnie. A Vera tu fejkuje zadania. <laughs> Dobrze, dobrze. Patrzcie, z kwiatuszkiem sobie lata pięknie. Bardzo ładnie. Ale jak już chodzi, już nie jak taki totalny noob. I kill. Dwa fragi były. To dobrze, że były dwa fragi. Bardzo dobrze.
Dwa fragi.
No.
Słuchajcie, ja mam w ogóle zabawną historię, z racji tego, że gram, jak wszyscy wiedzą, na telefonie, zacząłem w O2, tam gdzie kończyłem poprzednią rundę i w poprzedniej rundzie nie głosowałem, bo mi się zlamiło. No i co?
Vera biega i morduje wszystkich, dobrze.
Wchodzę do admina i mam przycisk report i nie wiem, gdzie jest w ogóle ciało. I się okazuje, że jest pod stołem ciało, także ten. No i co? No i tyle. Boże, jesteś mądrzejszy, poprowadź.
Ale oni teraz myślą, że są wybuchy impostorów!
Czy jest? Nie, ja wszedłem na elektryka i od światła.
Kto był w elektryku ze mną?
Ja daję Werze to...
Ja byłem.
Vera jest totalnym kozakiem. Niech ona to rozegra sama.
Ja też byłam w elektryku, wykonywałam zadanko, kabelki.
Ale potem wychodziłaś.
Kiedy byłaś?
Ale chyba trochę później przyszłaś, tak mi się wydaje.
Vera?
Tak.
Ale szczerze to
Wy byliście wcześniej, ja przyszłam za wami, zaczęłam robić jedno zadanko, potem drugie zadanko i poszłam w stronę Lower Engine.
A jakie kabelki zrobiłaś w elektryku?
Szczerze to
Proszę?
Nie pytaj się! Nie pytaj się!
A, okej, bo zaczyna. Spoko, spoko.
Ale szczerze to padł znowu 2 kile, więc ten Freeze niekoniecznie musiał być prawdziwy.
Jeden, jeden, jeden.
Aha, czekaj. A tak, jeden, faktycznie. A, no
A, jeden
Jeden,
to dobra.
kill!
bo Freeze wyleciał.
O nie, o Jezu,
To
Strzeliłeś Friza.
faktycznie.
spóźniona mogła z admina przyjść. Bo ona była później, czy mi się wydaje?
Mogła zabić.
Przyszła później, czy mi się wydaje?
Jeden kill.
Bo teraz mogę, wiecie, mieć
A ja już się ucieszyłem, że Vera dwa zrobiła.
Przed chwilą sama powiedziała, że przyszła później i ja
To kto zreportował tego fraga?
28 bias.
pamiętam, ale no skoro tak mówi, to...
Patec? Przecież Vera dopiero co zabiła.
Tak, ja przyszłam później, ale nie jakoś dużo później za wami, bo ja szłam cały czas tak naprawdę za tłumem.
No to...
Szłam za Bodziem, szłam za Jacobem i za Diables.
Patec emergency odpalił.
A dobra, a wujek Łukasz, bo się nie odzywasz?
O, dobra.
Ja nie było światła, ale uznałem, że ktoś pójdzie je włączyć. Ostatnio jak ja poszedłem, to mnie Karol zabił jako pierwszego, więc poszedłem się zeskanować i zeskanowałem się, to trwało chwilę i później pobiegłem gdzieś tam w okolice reaktora i zacząłem robić, miałem zacząć robić jakieś kolejne zadanie, ale już się włączył ten task, nie?
Będę Werce sabotaże robił czat, dobre.
Znaczy zebranie.
Mm. W ogóle,
Się musimy pamiętać o tym, że Karygoda...
A Patec, mogę zapytać, jak wygląda twoja cała gra, oprócz końcówki ze stołem i tak dalej?
Jasne. Zacząłem od O2,
A
A, mówisz, dobra,
powtarzam, bo mi się gra skraszowała.
mi się
faktycznie. Tak.
Poszedłem na liście do storage'a, wchodzę do admina, robić zadanie i widzę ciało pod stołem.
pomyliło mi się, że dwa fragi są.
Moim zdaniem uważajmy na Werkę i może na Wujasa.
no to...
Skip w tej
No ja bym...
Ja skipnąłem.
rundzie i let's go.
Możemy skipnąć, bo wydaje mi się, że wywołtowaliśmy Freeza, bo ulubionym sabotażem Freeza jest elektryk.
Ja skipnę. Ale ja bym uważał na Werkę.
Tak, uważałbym na Werkę. I cały czas jest sparowany elektryk, jak tylko Freeze jest tym.
No bo jest najłatwiejszy, no. <laughs> Najłatwiejszy, najwięcej daje, nie dość, że wszyscy muszą biec, to jeszcze nie mają wizji. Dobra, lecimy za Werą, zobaczymy, co ona robi i będziemy ewentualnie tutaj kombinować, tak? Wera sobie na kamerki weszła. Widzi tutaj Bodzia na pewno. Tasków mają mało, więc git. Myślę, czy nie włączyć jej reaktora, żeby alibi budować. Zobaczmy, jak to tu wygląda. Tu jest czysto. Dobra, zrobimy reaktor. Leć tam, Wera, leć tam. Nie zabijaj teraz, nie zabijaj, nie zabijaj. <laughs> Dobrze, dobrze. Dobra, git, zgasili ten reaktor. <laughs> Dawaj, Wera. Zamkniemy im tu. Wera szuka tutaj ostro. Wenta możesz użyć, Wera, no dawaj. Dawaj węcik. A to na kamerce ktoś siedzi. Zaraz, czekajcie, bo widziała ją kamera. Tutaj Majka ciało, nikogo nie ma. <laughs> Wera fejkuje te zadania, nawet jak nikt jej nie widzi. Widzicie, jaka jest ona OG? Biega sobie tutaj w kółko. Dalej tu kamerka jest. Obyś tu nikogo nie spotkała, Wera. Ty możesz nie wiedzieć, że tu jest kamera. Dobra, musimy ich wykurzyć stamtąd. Kurczę, no Wera musi coś zrobić, jakiś ruch. Ale dobrze, że nie wentuje i sobie tak biega. O, Jacob jest. Ale ja nie chcę, żeby ona Jacoba zabijała, bo tu były kamerki. Więc zrobimy tak. Wykurzymy, ona idzie tutaj. Idź tu, idź tu, dobrze? I teraz poleci sobie. Zobaczmy, czy tu jest na kamerkach ktoś. Ona tu zabiła? Nie. Zrobimy o dwa. I tu wujka Łukiego może Wera zabić. Dawaj, Wera! Dawaj tego wujasa. O, naprawili szybko. Dobrze. Zamkniemy storage, jak będzie trzeba. Zrobię to, co będzie trzeba. Niech Wera sobie ucieka pięknie.
Zamkniemy tu. Najważniejsze, żeby tego ciała nie znaleźli jakoś szybko ani długo tak naprawdę. No im dłuższa będzie runda, tym lepiej. Dobra, zamykamy tu. A oni się trzymają razem. To wyłączymy światło im. Mieli report? Nie mieli. Mieli. Nie mieli? Mieli. Ale nie widzieli gdzie dokładnie.
Oho, ho. A ty dałeś report czy ja, Bodzio?
Ty dałeś, ale właśnie chciałem zobaczyć, gdzie leży ciało najpierw, nie?
Okej.
Dlatego nie zgłosiłem od razu.
A, ja nie zdążyłem, było ciemno, ale dałem vote'a. To okej, to ja tylko proszę o końcową pozycję.
Mhm.
Zacząłbym od Kubusia. Kubuś Patecki.
Tak długo ten frag leżał, więc...
Siema, kończyłem, już ci mówię, gdzie te pomieszczenie się nazywa i będę miał alibi jak coś.
No, Vera jest podejrzana, ale...
Security, robiłem tam prąd, natomiast widziałem, że idzie Wersow i Diables chyba i idą, to prawda, szliście razem gdzieś tak obok medyka do kafeterii, nie?
Skąd? To ważne.
Tak.
Tak.
Tak, szliśmy, szliśmy.
Obok medyka.
Okej, Patec, a ty skąd ty przyszedłeś do tego security?
A skąd?
Do security.
No, długa runda była, a tylko jeden frag.
Jeżeli ciało było w elektrykalu, to
Tylko Vera musi się spieszyć.
Przyszedłem z góry.
Diables i Werka potwierdzi, że nie miałbym szans tam zejść, zabić, gdyż zgasło
Ale nikt nie mówi, gdzie było ciało, ani nikt nie mówi, że ty, tylko pytaliśmy, skąd przyszedłeś.
Tak, to prawda.
Szedłem z góry, kafeteria.
Ale ty, jak ja weszłam do kafeterii, to ciebie tam już w ogóle nie było. Ja tam wykonywałam zadanie już chwilkę.
Werka, ale oni się pytają, skąd przyszedłem.
Jakie zadanie?
Tak, tak.
Nie pytaj się, jakie zadanie.
A, okej, dobra.
Jej.
Okej, spoko, spoko, spoko.
A Patec, czekaj, ty ich
Dobra, luz,
To
mijałeś,
luz, luz.
dobrze, Patec broni Wery.
Wersow i Diables, gdzie mijałeś?
Pomiędzy med a kafe, dosłownie w tym korytarzu, prawda, Diables?
Ale
Musi się, kurde,
Tak.
Tak, tak,
szkoda, że nie zrobiła dwóch
jakiś czas temu, tak?
mijaliśmy się tam.
fragów.
Jakiś czas temu.
Diables. Szybkie
I w którą
Nie, teraz!
pytanko do Diablesa.
stronę szedłeś?
W tym momencie.
Mogę zapytać?
No.
W momencie zakończenia tury?
Nie, 15 sekund.
Diables,
Skończyłem na...
A, no to ja...
poręczysz za Werkę, że jest clear?
Nie.
A skąd przyszła?
Ogólnie ciężko jest powiedzieć, bo Werka biegała tak po całej mapie. Raz ją widziałem właśnie przy...
Ale końcówka, końcówka, końcówka.
O kurczę, chyba od strony security biegła. A nie, albo od Medbaya.
Tylko Wery nie pytają o zadania, bo Vera jest nowa.
Nie, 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 nie. Jakiego security?
Od Medbaya?
Od Medbaya do kafeterii i tam robiłam zadanko.
Od Medbaya do kafeterii.
Jeszcze jedną rzecz. Jeszcze jedną rzecz bardzo ważną. Jak byłem na kamerach na samym początku tej tury, to Wersow weszła na nawigację. Stałaś tam bardzo długo, robiła zadania. Okej, wyszła stamtąd, ale potem się wróciła i znowu siedziała bardzo długo.
Tak. I potem poszłam na kamerki.
Tam nie ma kamerek.
Nie, potem poszłam na kamerki.
Tam nie ma. No ale wróciłaś się do nawigacji i poszłaś tam drugi raz i siedziałaś jakiś czas.
Nawigacja jest skrajnie po prawej, Weronika, jak coś. Ona nie jest.
Tak, nawigacja, tak, po prawej mówię.
Nie security.
Werka coś też śmierdzi z poprzednich rund, jak coś, nie?
Dobra, ja skipuję.
Możemy skipnąć.
Tak, ale
Ja bym uważał na Werkę i Pateca, tak.
Skip, skip, skip.
Pateca też, no, Pateca.
Pateca.
Bodzia clearuje, bo w momencie kiedy...
Srateca, srateca.
A ja widziałem, że ktoś wentował do tego, do Medbaya.
<laughs>
Oho.
Dobra, czas pomóc Werce z sabotażykami. Przecież... A, dobra. Gdzie jest Wera? Patycuszek. Wera musi pamiętać, że już... Kurde, zgubiłem ją. Chyba w lewo pobiegła, co? Wera nie wie, że już by miała wszystkie zadania zrobione też, nie? Więc już by tak sobie mogła po prostu biegać i tyle. Ona dalej te zadanka fejkuje. Ale to nic. Tu jest dalej zamknięte? Jakieś dziwnie. Co jest z tym sabotażem? Taki duży cooldown. Musimy robić szybko... O, Wera tu weszła. Chyba. Czat, czy nie? O dwa im zrobimy, niech się stąd rozejdą. Gdzie Wera? Gdzie Wera? Diable się tu skanuje. No a jak oni biegają w czwórkę, no to... I teraz tu frag Wera! Pyk! Nie wiem, gdzie jest Wera w sumie. Gdzie ona jest? O, tutaj jest wersówka. To nie, ja zamknąłem. <laughs> Wera jak sobie szuka, dobrze. Kurde, taski zaraz zrobią. No robię ten reaktor jeszcze. Dawaj go. Dawaj tego diablesa, co się boisz? Dobrze. Kurde, coś kliknąłem. I lecimy na O2 znowu. A nie, bez sensu, popsułem to! Dobra, chyba zepsułem grę Werce, ale i tak była podejrzana.
Okej. Ma ktoś jakieś
Przepraszam.
Kto znalazł ciało?
podejrzenia, coś? Ja znalazłem, jeszcze nie powiem gdzie. No.
Mhm.
A gdzie byliście?
Bodzio, ja się minąłem z tobą. Ja się minąłem z tobą, Bodzio, w tym, tam gdzie się skanuję.
Jeśli się minął Bodzio z Werą, to koniec. Ona chyba pobiegła do góry, nie?
Chciałem pójść na kamerki, bo mam wszystkie zadania zrobione i mi śmierdzi, ale bardzo ładnie śmierdzi, oczywiście od werki. Coś od kilku rund tutaj się dzieje. Tylko tyle powiem.
A gdzie było ciało Bodzio?
Patec.
A najpierw powiedz mi, gdzie byłeś.
Ja byłem na reaktorze wykonać swoje ostatnie zadanie. Kliknąłem tylko dwa kwadraciki, lewy górny róg i lewy środkowy.
Nie zdążyłeś, jasne. Dobra. A Werka, gdzie byłaś?
Ja byłam w Weapons.
Weapon.
Gdzie byłaś, Weronika? <laughs> Bardzo przepraszam. Jak tak szybko przeszłaś, skoro się mijaliśmy się między elektrykiem a storage'em? Jeżeli uważacie, że byłaby w stanie dojść, to jest to możliwe. Wydaje mi się, że była bliżej kafeterii, ale okej.
Ja byłam w Weapons.
Ej,
Dobra,
Nie, ja byłam w
Patec,
gdzie było ciało?
Weapons, to możliwe.
bo ty już, ja już mówię.
Jacob, że się z tobą nie mijaliśmy, bo ja cię nie widziałam, więc nie wiem, dlaczego wykorzystujesz mnie jako swoje alibi.
Ale ja się nie wykorzystuję jako swoje alibi, bo nie mam w tej grze alibi, mówię tylko, byliśmy
<laughs> Dobrze.
Okej.
elektrykiem.
Ale nie wiem, dlaczego kłamiesz, że się ze mną mijałeś, jak ja cię w ogóle nie widziałam.
I widziałem Diablesa, który biegł przed tobą, a teraz Diables jest martwy.
Dobrze!
Ty mówisz, że szedłeś na kamerki, tak?
Okej, to ciekawe.
Tak.
W takim razie, Jacob, jesteś dla mnie podejrzany.
Czekaj, Wercowniku, słuchajcie jeszcze.
Okej.
Dobrze!
A biegłeś z tego, z kafeterii, nie? W sensie,
Dobrze, to
Tak.
ty mnie tam i ty wszedłeś do Medbaya, tak?
Werka.
Wszedłem zobaczyć ciebie i poszedłem na
Okej, ja cię nie widziałem, bo miałem włączonego taska.
Okej.
A i poszedłeś w lewo. Dobra,
Chłopaki, mogę coś powiedzieć? Mogę coś powiedzieć?
Tak.
Tak, tylko was utwierdzę, że to Weronika. W poprzedniej rundzie, kiedy był frag, byłem cały czas...
Teraz tak mówisz, Jacob?
Czekaj, czekaj, byłem cały...
Fajnie jest się mną wysługiwać tak.
A mogę dokończyć, Weronika? Przepraszam, dzięki.
No jasne, jasne.
Byłem w poprzedniej rundzie, kiedy padał frag, byłem cały czas z Bodziem całą rundę. Nie mogłem zabić w poprzedniej.
No ja Jacobowi ufam, ja Jacobowi ufam jakby.
Skoro nie mogłem- Ja wołtuję na Werkę. I Diables biegł przed tą Werkę.
Jacob, ale czekaj, bo to
No to zastanówcie się jeszcze, może być jeszcze remis.
Ja troszkę popsułem.
Nie no, kurde.
Jacob, jak to jest patec, to zdążysz zrobić taska, zanim mu kill cooldown zejdzie?
No to jest ten ostatni, jak nie fuck upnę i będzie koło mnie, to tak, będziemy mieli 2 na 1 nawet, jeżeli on zabije.
Jak coś, to dawaj na Jacoba i robimy.
Ale nie, jak zabije, to jest 1 na 1. Jak zabije, to jest 1 na 1. Nie, nie.
Nie, ja mi się wydaje, że ja się nie pomyliłem co do Werki, bo widziałem je przed biegła za Diablesem.
GG, nie GG.
Okej.
Ja troszkę popsułem Werce, dałem znak
Kurde, ale Werka tak dobrze potem słownie próbuje ograć.
Ale że Friz wyleciał, bo jedna osoba na niego zagłosowała, reszta nic nie zrobiła.
No, To po pierwsze, a po drugie, na końcu dałem zły sabotaż, bo próbowałem pomóc Werce z sabotażami i dałem O2 zamiast reaktorów, a tam przez ciało leżało przy O2, to było bez sensu. No popsułem ja troszeczkę.
A, tak,
Ale pamiętajcie o tym, pamiętajcie, żeby skipa klikać, bo tak chujowo troszeczkę jak odpada się jednym
Tak, bo jak ktoś nie wie, na kogo zagłosować, to trzeba kliknąć skip, a nie po prostu nie zagłosować.
No, nie, jednego fraga więcej byśmy mieli, jakbym pewnie przeżył.
Ja o tym zapominam w ogóle.
Ja lecę, panowie. Dzięki za gierkę.
No cześć.
Ale Wera pięknie, pięknie grałaś.
Dzięki, Majki, trzymaj się. Cześć.
Dzięki, dzięki. Dobra, też lecę.
Dzięki, Mike.
Ej, co ty mówisz? Ja po prostu byłeś też u mnie podejrzany, no.
Wera jest OP tym, jak on się nazywa, tym złym?
Ona jest w gadkach bardzo OP, bo ma taki głos, każdy...
No stary, ona do ciebie rzuca tekst, proszę się mną nie wysługiwać i ty sobie myślisz, o kurwa, no dobra.
Tak, a ja A ja mówię takie, co ty ode mnie chcesz, jak mnie wysługiwać, nie?
Za mocne, za mocne.